W kontekście energetyki jądrowej wiele obaw dotyczy bezpieczeństwa, przede wszystkim promieniowania. Jak pokazują badania, nie ma jednak powodów do paniki, bowiem poziom radioaktywności w przypadku elektrowni jądrowej jest dosyć niski, jedna tysięczna milisiewerta na rok. Człowiek zaś otrzymuje dwa i cztery dziesiąte milisiewerta rocznie wskutek promieniowania pochodzącego ze źródeł naturalnych. Dodatkowo z zabiegów medycznych, głównie różnego rodzaju prześwietleń, przeciętny mieszkaniec Polski otrzymuje około osiemdziesiąt pięć setnych milisiewerta na rok. Co ciekawe, istnieje wiele miejsc na świecie, gdzie dawki promieniowania naturalnego przekraczają trzydzieści milisiwertów rocznie. Nie wpływa to w żaden sposób na zdrowie tamtejszej ludności. Powszechny strach w kwestii bezpieczeństwa budzą także wielkie awarie elektrowni jądrowych. Trzeba jednak zdawać sobie sprawę z przyczyn tych katastrof. W Czarnobylu dyrekcja zakładu postanowiła przeprowadzić eksperyment, przy którym złamała praktycznie wszystkie zasady bezpieczeństwa. Przyczyną awarii były również fatalne błędy w projekcie i konstrukcji reaktora. W Fukushimie czynnikiem tragedii była niespotykana fala tsunami, w wyniku czego elektrownia została zalana. Warto jednak podkreślić, że wskutek promieniowania po tragedii w Japonii nikt nie ucierpiał na zdrowiu. Elektrownie te technicznie nie spełniały dzisiejszych norm. Bezpieczeństwo samego obiektu jądrowego zapewniane jest przez wiele czynników, takich jak właściwy wybór lokalizacji, ustanowienie niezbędnej strefy ochronnej wokół obiektu, a także wyposażenie w wysokiej jakości układy bezpieczeństwa. Nowoczesne elektrownie jądrowe muszą być zabezpieczone przed czynnikami zewnętrznymi takimi jak trzęsienia ziemi, pożary, powodzie czy nawet spadający samolot. Wymagania, które musi spełnić elektrownia jądrowa, są najbardziej restrykcyjne wśród wszelkich technologii przemysłowych, a w szczególności już w państwach Unii Europejskiej.